Polski krok po kroku junior.
Dzień dobry. Na naszej dzisiejszej lekcji z juniorem, w naszym filmiku, będziemy pracować z jednym gadżetem, który na pewno znacie i na pewno znajduje się w waszym biurku albo w torbie, kiedy idziecie na lekcję. I jest to kostka do gry. Oczywiście kostka do gry służy nam przede wszystkim do gier planszowych i jeżeli pracujecie z naszym juniorem, wiecie, że w grach i zabawach językowych mamy kilka gier planszowych, do których kostka jest niezbędna. Ale dzisiaj pokażę Wam pomysły na to, jak ćwiczyć koniugacje z wykorzystaniem kostki. I w naszym podręczniku w lekcji numer 3 podsumowujemy koniugację MS i pojawia nam się takie ćwiczenie z numerem 12, które wykorzystuje kostkę. I teraz pokażę Wam, jak to w praktyce można przeprowadzić. Dzielimy naszą grupę, klasę na dwie mniejsze grupy albo dzielimy uczniów na parę i wtedy każda para otrzymuje jedną kostkę. Dobrze się składa, że mamy akurat 6 zaimków, które wypisujemy na tablicy. Ja, ty, on, my, wy, oni. I wypisujemy też 6 czasowników z koniugacji MS. W naszym podręczniku mamy akurat mieć, nazywać się, śpiewać, grać, czytać i słuchać. Uczniowie dostają kostki i ograniczamy im czas, na przykład do 5-10 minut. I uczniowie rzucają kostką. Mamy numer 4. Numer 4 to u nas my. I numer 3. Numer 3 to śpiewać. My dobrze śpiewamy. Uczniowie układają zdanie i zapisują je na kartce. 1 to ja, a 2 to nazywać się. Nazywam się Paulina Kuc. Uczniowie tworzą zdania, zapisują je na kartkach, a potem my kontrolujemy i możemy przyznać im punkty za każde dobrze zapisane zdanie. Idziemy dalej w naszym podręczniku i na przykład w lekcji 5 podsumowujemy wszystkie koniugacje i pojawia się nam taka powtórka wszystkich koniugacji. Na dole mamy grę, taką mini grę planszową, ale my możemy równie dobrze poćwiczyć koniugację z wykorzystaniem kostki. Dzielimy uczniów na dwie grupy, dwie duże grupy i rozdajemy im tylko jedną białą, pustą kartkę i tylko jeden długopis. Ta gra nazywa się Walka o długopis. Jedna grupa otrzymuje od nas czasownik, na przykład pracować. Jej zadaniem jest zapisać koniugację pracować na kartce. Piszą ja pracuję, ty pracujesz, on pracuje. W tym czasie druga grupa rzuca kostką cały czas do momentu, kiedy nie wypadnie jej szóstka.
Jeżeli wypada szóstka na kostce, mogą przejąć kartkę i długopis i dokończyć koniugację. W tym czasie pierwsza grupa też rzuca kostką i czeka, aż wypadnie jej szóstka. Jeżeli wypadnie jej szóstka, zabiera kartkę. Grupa, która mogła dokończyć koniugację, czyli napisała ostatnią formę czasownika oni pracują, otrzymuje punkt. Potem dajemy następny czasownik i następny i gra toczy się dalej. Jeszcze innym pomysłem do ćwiczenia koniugacji, ale z wykorzystaniem już większej liczby kostek w różnych kolorach, proszę zobaczyć, ja tutaj mam 6 różnych kostek w różnych kolorach. Jest taka gra, którą możemy wprowadzić przy okazji ćwiczenia czasowników w ruchu. Iść, chodzić, jechać, jeździć. W naszym podręczniku pojawia się to w lekcji 9c. I wówczas dzielimy uczniów na 4 grupy, czterokolorowe grupy. Na przykład grupa niebieska otrzymuje niebieską kostkę i jej zadaniem jest wypisanie na kartce zaimków osobowych. Tutaj mamy więcej niż 6, bo jeszcze mamy ona, ono, mamy oni, one. To jest zadanie grupy niebieskiej. Zadaniem grupy czerwonej jest wypisanie przysłówków częstotliwości albo takich wyrażeń czasowych, które używamy przy okazji czasowników ruchu, jak teraz, nigdy, jutro, zawsze, zaraz. Grupa zielona wypisuje miejsca, do których możemy chodzić lub jeździć, a grupa żółta wypisuje osoby, kolega, siostra, przyjaciółka, kuzyn, tata. Kiedy już stworzą swoje listy, tutaj nie ograniczamy liczby słów, które powinny się na liście znaleźć. Uczniowie rzucają kostką. I grupa niebieska startuje i rzuca kostką. Mamy 6. Na naszej liście 6 to jest my, forma my. Czerwona grupa ma numer 5. Numer 5 to jest zaraz. My zaraz. Zielona grupa to jest 2. Basen. I żółta grupa rzuca kostką i ma numer 1. Numer 1 to jest kolega. My zaraz idziemy na basen z kolegą i konstruujemy zdanie.
Uczniowie mogą oczywiście sami konstruować te zdania w ramach mniejszych grup, ale wykorzystując słowa, które wcześniej przygotowali w swoich kolorowych grupach. Jeśli chcemy poćwiczyć czasowniki jechać i jeździć, możemy stworzyć jeszcze jedną grupę białą, z białą kostką i poprosić uczniów o wypisanie środków transportu, autobus, tramwaj, rower, metro i wówczas uczniowie tworzą podobne zdania, ale już z użyciem czasowników jechać, jeździć. Pokażę Wam jeszcze jeden pomysł na kostkę, który jest niestandardową kostką, ale też możemy ją na lekcji wykorzystać. W naszej książce nauczyciela znajduje się tak zwana kostka częstotliwości, którą możemy zrobić sami. Tutaj zamiast oczek na kostce mamy słowa zwykle, nigdy, często, zawsze, rzadko i czasem. Uczniowie rzucają kostką i mówią o sobie, o aktywnościach, które robią rzadko, często, czasem. I oczywiście możemy sami zrobić taką kostkę, ale też możemy wykorzystać do tego nasze kostki z oczkami i wówczas na tablicy wypisujemy 1 to jest często, 2 to jest zawsze, 3 to jest nigdy. Uczniowie rzucają kostką i tworzą podobne zdania. Taka kostka ma bardzo uniwersalne zastosowanie, bo oczka mogą nam zastępować nie tylko słowa, ale też pytania, mogą nam zastępować czasy, na przykład czas teraźniejszy, czas przyszły, dokonany, niedokonany. Fajnym pomysłem na wykorzystanie kostki przy powtórce leksyki jest nazwanie oczek. Oczko 1 to jest synonim, oczko 2 to jest antonim, oczko numer 3 to jest definicja, oczko numer 4, gdzie jesteś 4? Oczko numer 4 to jest rysowanie, oczko numer 5 to jest pantomima, a oczko numer 6 to jest literowanie słowa. I wówczas podajemy uczniom nowe, stare słowo do powtórki. Uczniowie rzucają kostką i w różny sposób mogą je prezentować swoim kolegom, przy okazji powtarzając. Na dzisiaj to już wszystkie pomysły na pracę z kostką, chociaż oczywiście jest ich dużo więcej. Zachęcam jak zawsze do dzielenia się z nami Waszymi pomysłami na wykorzystanie kostki na lekcji. A ja już dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik, w którym pokażę Wam kilka strategii na to, jak tłumaczyć słowa, których uczniowie nie rozumieją na lekcji, które pojawiają się na przykład w tekstach, w dialogach, są dla nich nowe, tak żeby nie przechodzić na inny język, tylko cały czas mówić po polsku. Mam nadzieję, że to będzie filmik, który przyda się przede wszystkim początkującym nauczycielom. Więc za dzisiaj już dziękuję i zapraszam.